Jest 41. tysiąclecie, przypominają nam nieustannie. Od ponad 100 stuleci cesarz siedzi nieruchomo na złotym tronie Terr. Oficjalnie to wszystko, co jest do wiedzenia. Ogromny cybernetyczny tron, starożytna kołyska, podtrzymująca życie z zapomnianej technologii, ze straconego złotego wieku ludzkości. 1000 dusz psioników jest poświęcanych każdego dnia, by podtrzymać jego ciało i jego olbrzymią psychiczną latarnię, Astronomican. Według imperialnej doktryny to cała prawda. Koniec historii. Żadnych dalszych pytań. Jednak pod tymi uroczyście zapewnieniami plotki trwają. Złoty tron leży głęboko w imperialnym pałacu, w podziemnej komnacie, znanej złowieszczo jako imperialne lochy. To nigdy nie było miejsce przeznaczone dla śmiertelnych kłamstw. Było kiedyś osobistą domeną cesarza, rozległym podziemnym kompleksem laboratoryjnym, gdzie tajemnicze maszyny brzęczą z ledwo zrozumianymi energiami. Wyobraź sobie to. Rzędy archaicznych urządzeń, zardzewiałe obwody, wznoszące się cewki i słabo oświetlone korytarze, patrolowane nieustannie przez czujnych strażników. Imperialne lochy, szepczą niektórzy, zostały zbudowane przez samego cesarza, by zakotwiczać jego największe ambicje. Uczeni sugerują, że takie ogromne maszyny wymagałyby psionika niezwykłej mocy, jak Primarch, by operować skutecznie. Są ciche wzmianki, że może Magnus Czerwony był pierwotnie przeznaczony dla tronu. Jego zdrada wykolejarła sekretny plan cesarza. Takie sugestie oczywiście są natychmiast wyciszane przez Adeptus Mechanicus i Inkwizycję równie. Więc pytamy siebie, czy tron może być jedynie wierzchołkiem góry lodowej? Może ukrywa jeszcze większy sekret, ukryty skarbiec głęboko pod powierzchnią Terr. Sala tronowa jest podobno tylko najwyższą komnatą labiryntowego kompleksu. Oficjalne zapiski przyznają niechętnie, że za tronem jest uśpiona brama Webway Eldar, zapieczętowana od herezji Horusa. Ale dlaczego pieczętować portal, chyba że strzeże czegoś jeszcze głębszego? Czy może być coś za tą bramą? Coś celowo utrzymywanego z dala od ludzkości? Rozważ masywne psychiczne energie wykorzystywane codziennie, by podtrzymać tron. Tysiące poświęconych dusz psioników zasilają tę maszynę, ich energie ciągnięte w górę i konsumowane. Ale dokładnie dokąd to wszystko idzie? Oficjalne wyjaśnienia pozostają niejasne. Czy nadmiarowa energia może być kierowana do ukrytego celu pod tronem? Spekulacje szaleją. Niektórzy sugerują zakazaną technologię osnowy, inni szepczą o starożytnym repozytorium niebezpiecznych reliktów, może nawet całym ukrytym arsenale przygotowanym na ostatnią godzinę ludzkości.
Te teorie są cicho zachęcane przez dziwne cisze i tajemnicze blackouty w oficjalnych imperialnych zapisach. Inkwizycja i wysokie lordy są słynni z biegłości w kontrolowaniu informacji, gwałtownie przerywając każde śledztwo, które podchodzi zbyt blisko niewygodnych prawd. Niektórzy szepczą o inkwizytorach przenoszonych, archiwach pieczętowanych i nagraniach skorumpowanych, gdy tylko zapytania dryfują w kierunku sekretów Złotego Tronu. Potem jest ludzki element. Kto strzeże tego rzekomego skarbca? Adeptus Custodes, osobista gwardia cesarza, wiecznie patroluje imperialne lochy, odziani w złote zbroje, ich oczy na zawsze czujne. Siostry ciszy utrzymują czujną obecność, ich puste dusze odporne na psychiczne sztuczki. A co z Adeptus Mechanicus, nieskończenie wykonującymi rytuały, których nie śmią w pełni wyjaśnić? Gdyby istniał ukryty skarbiec, leżałby pod warstwami tajemnicy chronionymi przez siły poza krytyką. Czy ukryty skarbiec pod Złotym Tronem mógłby zawierać relikty straconych technologii ludzkości? Urządzenia zdolne do wypaczania samej rzeczywistości? Archiwa trzymające wiedzę uznaną za zbyt niebezpieczną dla ludzkich umysłów? A może nawet istoty uwięzione z zapomnianych epok? Czy mogliby być primarchowie trzymani w stasis? Sekretne projekty samego cesarza, czekające na właściwy moment lub właściwą desperację, by się przebudzić? Każda możliwość wydaje się równie prawdopodobna i przerażająco niepewna. Adeptus Mechanicus, opiekunowie świętej technologii, często sugerowali, że nawet oni nie rozumieją już w pełni działania Złotego Tronu. Ich śpiewy i rytuały, wykonywane nieustannie, wydają się bardziej aktem pełnym nadziei przesądem niż pewną wiedzą. W rzadkich momentach, gdy mówią otwarcie, Tech ksiądz ujawniają, jak mało ludzkość faktycznie rozumie swoje największe osiągnięcia. Pod tronem, czy mogłaby leżeć technologia tak głęboka, tak obca, że Mechanicus obawia się, że jej ujawnienie rozbiłoby kruchy chwyt ludzkości na rzeczywistość? A co z szeptami o starożytnych sojuszach? Niektóre historie sugerują, że cesarz kiedyś wykuł tajne pakty z innymi rasami, umowy ukryte przed historią. Czy skarbiec mógłby zawierać dowód tych zakazanych kontaktów? Czy traktaty i tokeny z sojuszy z Eldar, czy nawet dziwniejszymi istotami spoza znanej przestrzeni mogą być zapieczętowane, prawdy, które reprezentują, zbyt niebezpieczne dla kruchej jedności imperium? Nawet ciemniejsze szepty spekulują o istotach uwięzionych pod tronem. Istoty osnowy, przykute starożytnymi rytuałami, ich psychiczna moc drenowana, by utrzymać Astronomican. Czy latarnia cesarza może faktycznie być zasilana czymś znacznie ciemniejszym niż sugeruje oficjalna linia?
Czy zbawienie ludzkości może zależeć od wiecznego poświęcenia i więzienia, tajnego paktu, którego Imperium nie śmie przyznać? Gdy spekulacje rosną ciemniejsze, a teorie spiralą dalej od oficjalnej historii, granice między faktem a fikcją rozmywają się w niebezpieczną niepewność. Imperium, zbudowane na tajemnicy i absolutnej władzy, naturalnie kultywuje te podejrzenia. Zadawać pytania otwarcie to herezja, ale zaprzeczyć ciekawości jest niemożliwe. Ludzkość zawsze wpatrywała się w ciemność, zdesperowana, by wiedzieć, czego boi się najbardziej. Jednak może największa tajemnica jest po prostu taka, że w ponurych ciemnościach 41. tysiąclecia sama niepewność staje się źródłem nadziei. Może prawda ukryta pod Złotym Tronem jest rzeczywiście zbyt straszliwa lub zbyt głęboka dla ludzkości, by ją znieść. Może surowa cisza Imperium jest aktem litości, ale jedna prawda pozostaje pewna. Sekrety rzadko pozostają pogrzebane na zawsze. Pewnego dnia, jeśli życie cesarza w końcu zgaśnie, a Astronomican pójdzie w ciemność, może ludzkość rzuci się w dół, szukając zbawienia w ukrytych komorach. Do tego czasu pozostaje nam tylko zastanawiać się, szeptać i spekulować. Istnieją pewne wskazówki w samej strukturze imperialnych lochów. Architektura jest niewytłumaczalnie stara, przedcesarska, twierdzą niektórzy. Wzory na ścianach nie pasują do żadnego znanego stylu ludzkiego. Czy cesarz zbudował swój tron na czymś jeszcze starszym? Czy zawłaszczył starożytną strukturę do własnych celów? Są także anomalie energetyczne. Czytniki pokazują niemożliwe fluktuacje mocy w głębokich poziomach pod tronem. Energia, które nie pasują do żadnego znanego wzorca psychicznego czy technologicznego. Adeptus Mechanicus klasyfikuje je jako niezidentyfikowane zjawisko Theta Class i zabrania dalszych dochodzeń. Dlaczego? Co wiedzą, czego my nie wiemy? I są zniknięcia. Na przestrzeni tysiącleci wielu tech kapłanów, kustodianów, nawet wysokich lordów zniknęło w głębokich poziomach lochów. Oficjalnie zmarli w służbie lub zostali przeniesieni. Nieoficjalnie ich losy pozostają tajemnicą. Czy odkryli coś, czego nie powinni? Czy zostali usunięci, by chronić większą tajemnicę? Niektórzy twierdzą, że słyszeli dźwięki z głębi. Nie mechaniczne brzęczenie maszyn, ale coś organicznego. Oddychanie, bicie serc, szepty w językach, które nie powinny istnieć. Custodes odmawiają komentarza. Siostry ciszy po prostu kręcą głowami. Ale plotki trwają. Jest jedna teoria, która persystuje silniej niż inne. Teoria zaginionego primarcha. Wszyscy wiedzą oficjalną historię. 18 primarchów zostało stworzonych. 9 pozostało lojalnych. 9 padło chaosowi. Ale są dziury w tej narracji. Luki, które Imperium odmawia wypełnić. Co jeśli nie wszyscy zdrajcy primarchowie faktycznie padli?
Co jeśli niektórzy zostali schwytani, uwięzieni, ukryci z dala od historii? Łańcuchy wystarczająco silne, by trzymać istotę o boskiej mocy, wymagałyby niezwykłej technologii. Dokładnie takiego rodzaju technologii, która mogłaby istnieć w ukrytym skarbcu pod Złotym Tronem. Istnieje także bardziej niepokojąca możliwość. Co jeśli cesarz sam siebie tam uwięził? Nie fizycznie, jego ciało siedzi na tronie powyżej, ale co z jego duszą, jego esencją, jego prawdziwą mocą? Co jeśli Złoty Tron to nie podtrzymywanie życia, ale więzienie? Pomyśl o tym. Cesarz jest najbardziej potężnym psionikiem, jakiego ludzkość kiedykolwiek znała. Jego moc mogłaby łatwo zniszczyć galaktykę, gdyby była uwolniona bez kontroli. Co jeśli Złoty Tron nie utrzymuje go przy życiu, ale trzyma go w więzieniu? Co jeśli 1000 dusz psioników dziennie nie są pożywieniem, ale strażnikami więzienia? Ta teoria wyjaśniałaby wiele. Dlaczego Imperium jest tak desperackie, by utrzymać tron działający? Dlaczego żadne naprawy nigdy nie są próbowane? Bo każde ingerencje mogłyby uwolnić to, co wewnątrz. Dlaczego Custodes tak fanatycznie strzegą nie tylko tronu, ale całych lochów? Nie chronią cesarza, chronią wszechświat przed cesarzem. Jest także możliwość, że skarbiec zawiera inne projekty cesarza. W jego długim życiu wykuł niezliczone cuda i horrory. Primarchowie byli tylko jednym projektem. Co z innymi? Co ze sztucznymi inteligencjami, zabronionymi przez Imperium, ale może zachowanymi przez cesarza? Co z bronią zdolną do niszczenia gwiazd? Co z technologią do podróżowania w czasie? Historia sugeruje, że cesarz był obsesyjnie przygotowany. Planował na każdą ewentualność. Czy naprawdę nie miałby planu awaryjnego dla swojej własnej śmierci? Czy naprawdę nie ukryłby czegoś, broni, projektu, tajemnicy, która mogłaby uratować ludzkość w jej najciemniejszej godzinie? Wróćmy do najbardziej kontrowersyjnej teorii. Teorii obcych sojuszy. Historia Imperium naucza, że cesarz prowadził wielką krucjatę, by wymazać wszystkie obce rasy. Ludzkość sama, ludzkość najwyższa. Ale historia jest pisana przez zwycięzców, a zwycięzcy kłamią. Są fragmenty dowodów, które nie pasują do oficjalnej narracji. Eldar wspominają dziwne sojusze podczas wojny w niebie. Są starożytne traktaty w językach, które Imperium twierdzi, że nie istnieją. Są technologie w arsenale Imperium, które nie mogły pochodzić z ludzkich rąk. Co jeśli cesarz negocjował z Eldar? Stał, zanim pojawili się oficjalnie, nawet z Nekronami w ich długim śnie? Co jeśli w skarbcu leżą dowody tych aliansów, traktaty podpisane w krwi i światłach gwiazd, technologie wymienione, obietnice złożone i złamane?
Takie ujawnienie zniszczyłoby fundamenty imperium. Ksenofobia to nie tylko polityka, to religia. Prawda, że cesarz współpracował z obcymi, byłaby bluźnierstwem ponad wszystkie bluźnierstwa, więc jest ukryta, zapieczętowana, strzeżona przez tych, którzy wolą umrzeć, niż pozwolić jej ujawnić się. Ale są także ciemniejsze możliwości. Co jeśli sojusze nie były z rasami, które znamy? Co z istotami spoza galaktyki? Entropami z wyższych wymiarów? Bogami, którzy nie są bogami chaosu? Cesarz podróżował daleko, widział wiele. Kogo spotkał? Co obiecał? I jaka była cena? Niektórzy szepczą, że Astronomican nie jest tylko latarnią. To także sygnał. Wzywa coś lub ostrzega przed czymś. Każdego dnia 1000 psioników umiera, by utrzymać ten sygnał. Co jeśli to nie jest poświęcenie dla ludzkości, ale płatność? Trybut płacony nieznanej potędze, która zgodziła się nie zniszczyć ludzkości, dopóki płatności trwają? Ta teoria jest zbyt przerażająca, by ją zaakceptować, a jednak wyjaśnia wiele. Dlaczego Astronomican nigdy nie może zgasnąć? Dlaczego płatność w duszach nigdy nie może się zatrzymać? Dlaczego imperium jest tak desperackie, by przetrwać za wszelką cenę? Bo jeśli trybut zatrzyma się, cokolwiek czeka po drugiej stronie umowy przyjdzie, by zgromadzić. Ostatecznie wracamy do pytania, z którym zaczęliśmy. Czy istnieje ukryty skarbiec pod Złotym Tronem? Oficjalna odpowiedź brzmi nie. Nie ma nic poza tym, co imperium przyznaje. Nie ma sekretów. Nie ma tajemnic. Tylko święty cesarz na swoim świętym tronie, utrzymywany przy życiu przez święte poświęcenie. Ale nieoficjalna odpowiedź? Cisza. Głęboka, znacząca cisza. Cisza chroniona przez najbardziej śmiertelnych wojowników galaktyki. Cisza utrzymywana przez najstraszliwsze tortury, jakie inkwizycja może wymyślić. Cisza, która trwa 10 tysięcy lat. I ta cisza paradoksalnie mówi wszystko. Bo jeśli nie było nic do ukrycia, dlaczego tak desperacko to ukrywać? Jeśli nie było pytań do zadawania, dlaczego karać każdego, kto pyta? Jeśli nie było prawdy do zaprzeczania, dlaczego budować takie skomplikowane kłamstwa? Imperium jest zbudowane na wierze, ale wiara wymaga tajemnic. Tajemnice tworzą cud, a cuda utrzymują masy pod kontrolą. Więc może to nie ma znaczenia, czy skarbiec istnieje fizycznie. Ma znaczenie, że ludzie wierzą, że może istnieć. Ta wiara, ta niepewność, ta nadzieja, że gdzieś głęboko w dole jest odpowiedź. To utrzymuje ich w walce. W końcu w galaktyce, gdzie jest tylko wojna, gdzie każdy dzień przynosi nową apokalipsę, gdzie ludzkość wisi na krawędzi zagłady, czasem jedyną rzeczą, która utrzymuje cię przy życiu, jest wiara, że gdzieś, jakoś ktoś ma plan.
Nawet jeśli ten ktoś jest umarły, nawet jeśli ten plan jest ukryty, nawet jeśli nigdy nie będziesz wiedział, co to było. Więc pytaj sam siebie, drogi słuchaczu, czy wierzysz w skarbiec? Czy chcesz wierzyć? I co straszniejsze, prawda czy jej brak? Bo w ponurych ciemnościach 41. tysiąclecia czasem jedyną rzeczą gorszą niż straszliwa prawda jest brak jakiejkolwiek prawdy w ogóle. A pod Złotym Tronem, w głębinach imperialnych lochów, w komnatach, gdzie nawet Custodes nie mogą wejść, coś czeka. Może to broń, może to więzienie, może to nadzieja, może to zagłada, ale czeka. I kiedyś, gdy Astronomican w końcu zgaśnie, gdy cesarz w końcu umrze, gdy imperium w końcu upadnie, wtedy i tylko wtedy dowiemy się prawdy. Aż do tego czasu mamy tylko szepty, plotki, teorie i ciszę, zawsze ciszę, bo pod tronem w ciemności cisza sama w sobie mówi tomy.